Sesja Rady Miasta już dawno nie budziła takich emocji. Wszystko za sprawą zamieszania wokół GKS-u Katowice, którego właściciel Ireneusz Król chciał połączyć Polonię Warszawa z katowickim zespołem i na licencji stołecznego klubu wprowadzić Gieksę z pierwszej ligi do ekstraklasy oraz zmienić nazwę na KP Katowice. Pomysł nie spodobał się kibicom, którzy protestowali przeciw takiemu rozwiązaniu. Według ich opinii Król działał na niekorzyść klubu i miał czysto biznesowe zamiary.
W ostatnich dniach byliśmy świadkami absurdalnych działań większościowego akcjonariusza powiązanego z panem Ireneuszem Królem, czyli spółką Ideon, które miały doprowadzić tak naprawdę do tego, że klub GKS Katowice zniknie kompletnie z mapy Polski, z piłkarskiej mapy Polski. 48 lat historii, w której były momenty chwały, momenty trudne, ale byliśmy zawsze z tym klubem wtedy, mogło to zostać zniweczone jedną decyzją pana Króla, która tak naprawdę była decyzją czysto biznesową.
Dezaprobata kibiców spowodowała, że Ireneusz Król postanowił wycofać się z działalności w katowickim klubie i zająć się nowo nabytym zespołem Polonią Warszawa w stolicy.
Rada Miasta Katowice z niepokojem przyjmuje informacje o działaniach organizacyjnych i biznesowych, które w ostatnim czasie toczyły się wokół klubu sportowego GKS gieksa Katowice S.A. W świetle tych wydarzeń godzi się przypomnieć, że profesjonalny sport to nie tylko pieniądze. To przede wszystkim duch sportowej rywalizacji, emocje, zasady fair play, szacunek dla każdego rywala. To także historia, sukcesy i dramaty, przywiązanie do barw klubowych oraz wartości wychowawcze uczące, że w sporcie nie ma drogi na skróty. Rada Miasta Katowice wyraża solidarność z sympatykami klubu GKS gieksa Katowice, jak również sympatykami klubu Polonia Warszawa. Jest nam niezmiernie przykro, że ten historyczny zakręt waszego klubu łączony jest z miastem Katowice i naszym klubem GKS gieksa Katowice. Rada Miasta Katowice apeluje do organów spółki Klub Sportowy GKS gieksa Katowice S.A. o podjęcie w aktualnej sytuacji zdecydowanych działań dla przygotowania drużyny do rozpoczynającego się sezonu oraz zapewnienia stabilności finansowej i organizacyjnej klubu. 4. Rada Miasta Katowice deklaruje chęć dalszego wspierania finansowego przez miasto Klubu Sportowego GKS gieksa Katowice S.A. 5. Rada Miasta Katowice oczekuje od prezydenta miasta Katowice niezwłocznego przedstawienia perspektywicznej strategii miasta względem Klubu Sportowego GKS gieksa Katowice S.A., gwarantującej jego nieprzerwaną działalność.
Myślę, że miasto nie pozwoli zginąć temu klubowi. A należy pamiętać, że do tej pory to oni jako jedyni utrzymywali ten klub. Nasze oczekiwania są takie, które podzielimy na dwie. Długoterminowo przejęcie większości akcji od pana Ireneusza Króla, który jak deklaruje nie jest zainteresowany jakąkolwiek Formą obecności w klubie. To jest kwestia długoterminowa, natomiast krótkoterminowa, no to oczywiście zmiana zarządu, tak? Bo nie wyobrażamy sobie, my jako kibice, współpracy z obecnym zarządem, ale wydaje nam się również, że takie odbieramy sygnały, że piłkarze też nie mają zaufania do obecnych władz.
Na sesji pojawił się marszałek województwa śląskiego Adam Matusiewicz, który podziękował władzom miasta za pomoc klubowi, którego prywatnie jest kibicem.
Zachęcam do odwagi i do działań radykalnych, bo czas przyszedł po temu. Dziękuję bardzo.
Z ust prezydenta padły pierwsze deklaracje.
I rozumiem, że jest oczekiwanie, abym ja był, łącznie z panem marszałkiem, superprezesem tego klubu w cudzysłowie, tak? I myślę, panie marszałku, że takie oświadczenie możemy złożyć, że takimi superprezesami będziemy. Aczkolwiek zawsze byłem daleko od tego, żeby rządzić tam, gdzie nie do końca jestem powołany. Ale taka jest sytuacja.
Ta sesja to znaczący głos kibiców, którzy jednak domagają się tego, żeby główne sznurki były w rękach miasta i po części marszałka, tak to ja przynajmniej określiłem, czyli generalnie po stronie sektora publicznego, a nie prywatnego. W swojej deklaracji, którą przedstawiłem na sesji Rady Miasta, potwierdziłem taką wolę. Czyli miasto de facto musi przejąć stery, musi wpłynąć na finanse, musi te finanse zabezpieczyć, musi poszukać sponsorów. No muszę się zająć pewnymi technicznymi, operacyjnymi sprawami klubu, które no powinny chyba nie leżeć po mojej stronie, ale jest takie oczekiwanie i tą rolę przyjmuję. Nie ukrywam, że dosyć głęboko wszedłem w finanse klubu, bo to chyba jest kluczowa sprawa na dzień dzisiejszy. Tak jak informowałem na sesji, udało załatwić się licencję na grę w pierwszej lidze. Przedstawiłem też, że znacząca ilość kontraktów jest podpisana, więc istnieją przesłanki, żeby klub mógł swobodnie w pierwszej lidze grać. Sprawą, z którą musimy się zmierzyć, to jest kwestia modernizacji stadionu i prowadzenia rozgrywek. Wybieramy wykonawcy niezbędnych prac remontowych i po wyborze tegoż wykonawcy spotkam się z nim, żeby tak dostosować harmonogram robót, żeby mecze mogły odbywać się na stadionie przy ulicy Bukowej, a nie na innym stadionie. Nie chodzi o gaszenie pożaru, czyli zabezpieczenie środków i warunków techniczno-organizacyjnych, by klub funkcjonował do grudnia tego roku, ale przynajmniej do końca sezonu, ale nie tylko. Przed nami kolejne sezony i jest to naprawdę duże wyzwanie. Już wystąpiłem do katowickiego holdingu, będę pukał do drzwi innych firm, aby również finansowanie tego klubu włączyli się. Co jeszcze podkreśliłem, że z punktu widzenia racjonalnego prowadzenia tego klubu nie jest w interesie miasta, żeby generować konflikty, szczególnie z większościowym akcjonariuszem. Póki co jest określona struktura kapitału i to raczej negocjacje, wola współpracy może dać szansę miastu na kluczowe decyzje i o to będę zabiegał. Nie chcę konfliktów, nie chcę przesileń, chcę negocjacji, chcę, byśmy siedzieli przy stole, negocjowali i żeby miasto rzeczywiście miało realną władzę nad tym klubem.
Co jest istotne, jeżeli będą wyasygnowane środki, ważne, żeby one były przeznaczone na funkcjonowanie klubu, a nie na walkę o pakiet większościowy akcji. Wolałbym uzyskać większość władzy, nie mając większości akcji, a przeznaczyć środki finansowe na funkcjonowanie klubu. To jest chyba ważniejsze. Tak?
Przed miastem, jak i przed klubem ciężkie chwile i nie lada wyzwanie. Jednak kibice wierzą, że nastaną lepsze czasy.
I wierzę w to bardzo.